Patrzcie tam na dół.
Nie? Te lądowanie awaryjne wyszło jak Lorianowi stand-up.
Stand up?
Lorian?
Nie, weźcie ten Lorian to... Dobra, nieważne, chodźmy. E. Nie poznaję tych drewnianych domów. Jakoś ich nie kojarzę.
Możemy ominąć to miejsce?
<laughs> A co, chcesz negocjować naszą poprzednią taryfą inny punkt zrzutu?
O, to z nimi można negocjować? Może zabiorą nas gdzieś dalej.
Mm, raczej chodziło o to, że, że nie... Ech, nieważne.
No dobra, znasz to miejsce?
Aż za dobrze.
Świetnie, to możesz nam opowiedzieć, kto tu mieszka i jakie mają zwyczaje.
Nie.
Dobra, weź mi za te psy najpierw. Ehehehe. Mam nadzieję, że były szczepione wściekliznę.
Prędzej posądzałabym je o kiłę.
Moja wyobraźnia podsuwa mi obrazy, których nie potrzebowałem do szczęścia.
Przed nami jest strasznie dużo tych... Mm, kim oni w ogóle są?
To są pielgrzymi.
I tak po prostu się tu zatrzymali?
Sądzę, że mieli problem z tym tam drobnym szkopułem.
Na naszej ścieżce takie szkopuły pewnie się nie znajdą, co?
W tej zatęchłej dziurze nie ma szans na cokolwiek chociaż w połowie tak efektywnego.
To co teraz?
Może zapukamy jak dobrze wychowane osoby, a oni nas wpuszczą?
Tak, idealny pomysł. Leci to zrób. I zapytaj, czy przy okazji nam herbaty nie zrobią. No, jakoś nie wy... A...
No, zadziałało, widzisz?
Widzę. Chodźmy.
Widzicie te dekoracje halloweenowe?
Mm, co, wywieźli dla nas piniaty?
Piniaty? W środku są cukierki?
Nie, zwęglone zwłoki.
Eee, mam niskie standardy, ale kurwa mać! Cholerna banda świrów! Czy wam do końca odwaliło pajace?
Ta, już dawno temu.
Mm. Chodźmy. Ech, wspaniała posiadłość.
Poczekaj, aż wejdziesz. Nie wiem, ile sarkazmu włożyłeś w poprzednią kwestię, ale jak widzisz, to dalej za mało.
A... No tak, to było zanim dowiedziałem się, że wieszają spalone trupy jako odświeżacze do powietrza.
Może jednak możemy pójść inną drogą.
Nep, pchamy się tędy, to jedna ścieżka do ofiarnej drogi. Stamtąd dotrzemy na bagna, gdzie stoi lub raczej niszczeje twierdza Legionów Farona. He.
Ta, patrz, jak zaraz ich ożywię.
Może po prostu potrzeba więcej ognia, podoba mi się ta taktyka, chodźmy.
Czekaj, czekajcie chwilę.
He?
Widzisz, co czai się koło schodów?
Ojej, karzełek, mogę go przytulić?
Nie. Chyba że chcesz umrzeć. Jest ich tu paru. Parę nieostrożnych ruchów i mogą mnie licho zaszkodzić. Zrobimy tak. Ja sobie tu pójdę. Albo może i nie.
<laughs> Ja tu jestem zagrożeniem.
Typowe.
E? No co?
Nieważne.
Skoro tak, to proponuję ruszyć dupę dalej. Mam wzmożoną potrzebę zrecenzowania tych ich piniat. Muszę nawtykać temu i tamtemu. I to niewerbalnie.
Mm. Nienawidzę tych grubych szmat.
<laughs> Jeżeli ktokolwiek je lubi, to mam złe wieści. Czas na terapię oficjalnie minął. Panowie!
Panie Zeth!
Ha?
Jesteś umierający.
Żyjemy każdego dnia, to i umieramy odrobinę każdego dnia.
Wydajesz się być lepszy w tym drugim.
Jeśli coś warto robić, to warto robić to dobrze. Hej! Po raz drugi, albo i nie. Oje! Grube też się zdarzały. Jazda! Ej! W- widłami? Na mnie? Nie jestem Geralt. A taki jeden białowłosy koleś. Był całkiem spoko, ale później został widłami w klatę. Czegoś tak. Eh. No dobra. Miejsce ponure jak ponure, ale chociaż mają studnię. <laughs> Jest się gdzie utopić.
Skaczesz?
Ne, to jest dla amatorów.
Teren wydaje się być czysty.
To pozostało nam sprawdzić zabudowania.
Nazywasz te sterty gruzu i desek zabudowaniami?
Skrót myślowy. Jest szybciej.
I niepoprawnie. Nie wiem, czy chcemy tam wchodzić.
E, no nie przesadzaj. Co to może być takiego, że... E, e. Wiecie co, ja pójdę sprawdzić, czy nie ma mnie gdzieś indziej.
Wracaj tam i wytnij nam drogę.
No, skoro nalegasz. Ech, jakieś dziękuję, czy coś.
Dobra robota.
E? Gdzie jesteś, Roia?
Na dole!
I co tam jest?
Zupa!
A, albo ocipiała do reszty, albo...
Albo to zupa z trupa?
To chyba zupa ze stusa.
Wiecie co, ja, ja pójdę schodami.
Hmm. Faktycznie zupa.
Rozumiem, że to faktycznie była zupa ze stusa? No dobra. Chodźcie tutaj i pamiętajcie, żeby nie podejść za blisko tych klatek.
Czemu?
Zaraziłaś się nadmiarem odwagi od pana Zetha, czy to tylko lekkomyślność?
To taka tutejsza forma zwierzątek domowych.
Ewentualnie dekoracji, tak samo jak te cholerne piniaty.
Te.
No cóż, ostrzegałem. Wow! To była niespodzianka. Ładnie. No, no tyle w temacie. Okej, nie przeciekawa ta uliczka. Ma ktoś jakieś pomysły?
Idziesz przodem?
Ech. Świeży pomysł, nie powiem. A czekajcie chwilę. Ej, kogoś leci to zaklęcie. Przestało. Okej, nieważne. Jazda! Oho. Ja kolejne. Uwaga na domy po lewej. Wchodzimy po zasięg tej cholernej kretynki. I czy idziesz tam?
Idę.
Ruchy.
Szczerze powiem, że łatwiej mi omijać te jej zaklęcia niż biegać tutaj.
Dobra, Roia, czas na leczenie. Teraz trzeba pogadać z tą panią na górze. Zobaczymy, czy tam radę z nią pogadać. Tak. Nie, za głośno!
Hmm.
Ech. Chodziło o to, żeby ją ten, o, załatwić sztyletem i zrzucić tutaj na dół.
Byłoby łatwiej.
Dobra, czekajcie chwilę, spróbuję jeszcze raz. Tylko teraz proszę mi dać pole do działania.
Czyli yy, zostań tu ze mną, Roju, i Z, niech będzie Zetem.
Aha! Zleciała na dół. A to oznacza, że można ją spaść. Uff, to coś ciężką. No cóż. Ech.
Nagle zrobiło się dość cicho i spokojnie.
No, tylko wszystko skrzypi jak jasna cholera.
E, Ty chyba naprawdę nie lubisz tego miejsca.
A. Ej, to mój znajomy. Hodrick? Ej, Hodrick! Eee... <laughs> Nie, obawiam się, że coś mu się poprzestawiało w łepetynie.
Czy ty znasz tutaj każdego wariata?
Eee, może... Ech, cóż. Powiedziałbym spoczyję w pokoju, Hodricku, ale szansa na to jest raczej nikła. Ech. Proponuję na chwilę klapnąć przy tym ognisku tutaj.